Cześć, witajcie. Dzisiaj przed Wami jeden z najbardziej popularnych noży na świecie, nóż Opinel. Francuska firma Opinel, założona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, czyli koniec dziewiętnastego wieku. Produkuje na dzień dzisiejszy około dwunastu milionów noży każdego roku. Jest to ogromna ilość, jest to bardzo rozpoznawalny nóż, bardzo popularny. No, jako że jest to konstrukcja dziewiętnastowieczna, to i rozwiązania są, są tego okresu dość oryginalne. Zwłaszcza zabezpieczenie ostrza. Ostrze otwieramy nóż w ten sposób, ale zabezpieczamy już za pomocą tego pierścienia, który przesuwamy w ten sposób i nóż jest, nóż już nam się nie zamknie, jest całkowicie bezpiecznie. Nie grozi nam sytuacja, że będziemy pracować tym nożem, gdzieś go oprzemy czy coś i przytnie nam palce. Nóż został wykonany z inoksu, nie jest to stal węglowa, jest to stal nierdzewna. Szlif pełen płaski, nóż jest bardzo cieniutki. Jego główną, jego głównym przeznaczeniem jest w zasadzie praca w kuchni, jeśli można tak to nazwać. dwa milimetry. dwa milimetry grubości, bardzo cieniutkie ostrze. Nóż również świetnie się nadaje do delikatnej pracy w drewnie, jakieś rzeźbienie. Naprawdę jest, naprawdę jest bardzo ostry i łatwo się go ostrzy właśnie przez ten szlif. Rękojeść, z tego co pamiętam, jest to orzech. Oczywiście drewno. Bardzo łatwo się modyfikuje takie rękojeści, ta jest też zmodyfikowana. Dobrym patentem jest to, żeby wyciąć sobie, żeby zrobić sobie tu większe wycięcia w tym miejscu i w tym miejscu, bo kiedy będziemy przenosić ten nóż w plecaku i on będzie leżał tam jakiś dłuższy czas, to wiadomo, to jest drewno. I tu też jest drewno i to wszystko pracuje, to będzie nam pod wpływem warunków pogodowych się rozszerzać, zwężać i czasami możemy mieć niespodziankę, że paznokciem będzie ciężko to wyciągnąć. Zwłaszcza jeśli nóż poleży dość dłuższy czas, a wycięcie tutaj większych otworów rozwiąże ten problem.
Jest to noże firmy Opinel. To jest francuska firma. Wszystkie noże są produkowane na terenie Francji. Złapię ostrość. Nie ma tutaj możliwości, że trafimy na nóż produkowany w Chinach, w Tajwanie czy gdzieś w Azji. No chyba że będzie to taka typowa podróbka. Jak już mówiłem, głównym przeznaczeniem tego noża jest praca w kuchni. I, i tak go zamierzamy dzisiaj sprawdzić. Zobaczymy, jak sobie poradzi z mięskiem. Może jakieś, jakieś warzywa. Jest to naprawdę piękny nóż, klasyczny wygląd. No w końcu to jest końcówka dziewiętnastego wieku. Wielkość tych noży jest podzielona na ósemki, dziesiątki, dwunastki. To jest kompaktowa, to jest wersja kompaktowa. Są jeszcze mniejsze noże. Generalnie Opinel ma wszelakie warianty, od noży do, do grzybów, do, do takich naprawdę wielkich, typu maczeta. Mamy dwa warianty w Polsce przynajmniej dostępne są. Jest to inox, <clears throat> stal nierdzewna i jest to stal węglowa. Do pracy w kuchni zawsze polecam stal nierdzewną. To jest jednak plus tej stali, jeśli chodzi o, o przygotowanie posiłku. Dobra, to by było na tyle. Idziemy, idziemy przygotować posiłek. Więc dobra, przygotujemy sobie obiad. Zobaczymy, jak Opinel poradzi sobie w kuchni. Najpierw może papryczkę spróbujemy. Opinel naprawdę sobie świetnie radzi z takimi sprawami.
Rzadko się zdarza taki stosunek ceny do jakości, jeśli chodzi o noże. W zasadzie można wymienić tylko trzy firmy. Opinel, francuska firma, Mora, firma szwedzka. Bardzo dobre, bardzo dobry stosunek ceny do jakości. I jeszcze jest firma o dziwo chińska, Sanremo. Tam się również zdarzają perełki. Co prawda nie każdy model, ale, ale są takie noże. No. Tyle jeśli chodzi o paprykę. Mamy mięsko. Oczywiście zacznę od wycinania tłuszczu. Kot się ucieszy. I oczywiście tutaj. Dobra. To będzie dla kota, a reszta dla mnie. Muszę uważać, bo opinel strasznie się wrzyna w tą deskę. Tylko mocniej nacisnę i, i już się wrzyna. Dobra, to też będzie dla kota.
Paprykę jeszcze trochę pociąchamy. Opinel. Na dzisiaj to już wszystko. Ja idę kończyć obiad. A wy, jeśli chcecie, możecie wyrazić opinię o Opinelu. Nóż naprawdę budżetowy. Świetny stosunek ceny do jakości. Jako awaryjny nóż się nadaje średnio, ale jako nóż do, do kuchni, do przygotowania posiłku w trakcie wyprawy czy na jakiejś wycieczce, to, to naprawdę jest świetny. Pozdrawiam, hej.